Siemanko, ja jestem Sidrex i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś wam przedstawię szóstą część filmów fantasy. E, jeszcze co do tego wstępu, no to jeśli chcecie, możecie wbić w poprzednie moje filmy, zostawić komentarz z propozycją następnego filmu. E, no i co, w sumie bez dłuższego przedłużania możemy zaczynać to top trzy, bo ogólnie w tym filmie, w tym, w tym top trzy pojawią się naprawdę bardzo spoko filmy, które bardzo lubię. A naszym numerem pierwszym z tego top trzy będzie Król Artur i Legenda Miecza. W tym filmie zobaczycie znowu jakby odwzorowanie kultowej historii legendarnego rycerza, króla Artura i jego miecza Excalibura.
Listen to me. I need you to do as I tell you. I need to get you and the boy away from here. Away from here. Hurry, hurry.
Did you see everything you needed to see?
I saw enough.
Why is the water dropped? Why does the sword reveal itself now?
As your power increases, so do do the forces that will oppose you. The Born King will come. It is inevitable.
You felt it. The power.
I've never had any power or any desire to achieve it.
That's what all the fuss is about.
Don't worry. You'll soon understand what all the fuss is about.
Are you scared?
I think I can manage.
You should be scared.
Whatever it takes to hunt him down.
If I go down, you follow him. If he goes down, you follow me.
You want him to think big? Give him something big to think about.
You wanted a prophecy. This is your prophecy. The man who pulled sword from stone. Behold, your born king.
Naszą dwójeczką będzie Hansel i Gretel, Łowcy czarownic. Jak widzicie, sama y, nazwa wskazuje, to będzie historia jakby łowców czarownic. Y, w sumie nad, po nazwach bohaterów y, to aż na myśl przychodzi Jaś i Małgosia, tylko bardziej w wydaniu takim ekstremalnym, w takim bardziej ekstremalnym świecie.
Me and my sister, we have a past. We almost died at the hands of a witch. But that past made us stronger. We'd gotten a taste of blood, witch blood. And we haven't stopped since.
My name is Gretel, and this is my brother Hansel.
I'm not going to have you telling me what to do.
How do you best kill a witch?
Cutting off her head tends to work.
I hate that one.
In the last two weeks, we have five children taken from us.
A witch does not come out in the open like that. I don't think we're hunting witches. There's something else going on here.
We have to find those kids.
Let's start with this. Shoot anything that moves.
I see you got my invitation.
They have my sister. Well, that's new. Hell yeah! Morning, sunshine.
You gotta be kidding me.
A naszą trójeczką będzie Troll. Dość nowy film, bo ogólnie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a co do filmu, to jakby główną historię właśnie odgrywa ten tytułowy Troll, a tak bardziej to w tym filmie poznacie historię taką bardziej pradawną naszych przodków o niezwykłych jakby stworzeniach, które w tym jakby współczesnym świecie przez jakby błąd ludzki się przebudziły.
Det utrolige er ikke umulig.
Hva om jeg fortalte dere at for tusen år siden vandra det troll omkring?
We are on the ground here in Norway.
People running for their lives.
Imagine the consequences.
Hva er det der?
Jeg er ikke kvalifisert til å svare på hva dette er. Jeg.
Men eh, vi trenger noe som er der.
Nora Tidemann, statsministeren har gitt deg status som vitenskapelig rådgiver.
Dere veit at jeg graver opp fossiler?
Det er noe som kom ut av fjellet i dag.
King Kong, kanskje?
Start opp.
Du vet det at det er et snev av sannhet i alle eventyr?
Herregud.
La oss utrydde den før den utrydder oss.
Dette eventyret har så vidt begynt.
Mye militær erfaring, eller?
En del.
Ja.
Call of Duty.
Og vi kan skremme den med våpen. Vi kan presse den nok. Men jeg lover deg, naturen kommer til å slå tilbake.
Hei ho.
Let's go.
No dobra, w sumie z tego top trzy to by było na tyle. Ja jestem wam bardzo wdzięczny, że byliście, że oglądaliście i mam nadzieję, że zostawiliście coś tam po sobie, jakąś e, subskrypcję lub dzwoneczek. E, co jeszcze do e, jakby mowy końcowej mogę dodać? Mm, e, no w sumie to już bardzo nie wiem. Jeśli macie jakiś, e, no naprawdę, jeśli macie jakiś e, fajny pomysł na następny film, e, to możecie śmiało e, skomentować e, pod tym filmem e, i dać propozycję. Ja w sumie będę miał jakby po prostu bardziej urozmaicony czas e, i bardzo, e, bardziej większą jakby chęć na właśnie stworzenie jakby czegoś, na, e, czegoś nowego na mój kanał. E, I w sumie co? Jak możecie, to dajcie właśnie ten komentarz. W sumie z tego filmu to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Cześć, na razie, pa, siemanko.